Będziemy bardzo mocno działać na redukcję celulitu, będziemy ujędrniać uda, pośladki, działać dobrze na mięśnie brzucha, aby zrobić taką ładnie delikatną, widoczną kostkę, poprawić postawę, wzmocnić łapki oraz plecy, co jest mega ważne dla naszej postawy oraz kręgosłupa. No hej, tu Kasia Zaremba, zapraszam Was dzisiaj na zestaw ćwiczeń, w którym będziemy kształtować, wzmacniać, modelować, usprawniać całe ciało. Będziemy pracować nad nogami, nad pośladkami, nad plecami, nad brzuchem, nad rękami. Także będzie to wszystko, czego potrzebujemy. Dzisiaj będziemy sobie robić pierwszą serię razem. Kolejne serie będą już należały do Was. W pierwszej serii powiem Wam wszystko co i jak, pokażę co i jak, razem sobie to przerobimy. Potem na końcu filmu powiem Wam, jak zrobić sobie z tego cały trening i kolejne serie będą już należały do Was, czyli mnie będziecie mogli sobie wyłączyć. Zapamiętacie, co robiliśmy, bo zrobicie to razem ze mną, więc z tym nie będzie problemu. Jak coś, to sobie odtworzycie dane ćwiczenie, żeby jeszcze raz posłuchać, jak ja to tłumaczę i będziecie to sobie mogli robić przy swojej ulubionej muzyce czy serialu. Dzisiaj do tego zestawu będziemy wykorzystywać mini gumki oporowe i maxi gumki oporowe. Ja tutaj mini gumek mam pięć sztuk w różnych kolorach, czyli o różnych oporach. Jeśli jeszcze nie macie gum treningowych, z którymi można ćwiczyć wszędzie, jak widać, to zapraszam Was na moją stronę w kondycji kropka p l, tam sobie je znajdziecie, a oprócz tego jeszcze wiele, wiele innych ciekawych rzeczy. Jest to moja marka, także gumy są naprawdę sprawdzone, przetestowane, moim zdaniem najlepsze. Nie ma się co więcej tutaj rozgadywać, bierzemy się do roboty. Do pierwszego ćwiczenia potrzebujemy mini gumkę. Ja polecam Wam w tym ćwiczeniu akurat którąś ze słabszych albo średnią. Ja biorę dokładnie średnią, czyli żółtą i lecimy tak. Oczywiście pamiętamy, że z różnych marek kolory to jest różny opór. Ja mówię na podstawie mojej marki Jest Forma. Pierwsze ćwiczenie. Kolano prawe mocno do klatki i odwodzimy wtedy prawą rękę do boku. Można sobie nawet tak gumę chwycić i lecimy. Nadgarstek zblokowany. I to jest ten ruch, plus jeszcze robimy to z wykrokiem. Wydech, wdech, wydech, wdech. Tutaj do kąta mniej więcej dziewięćdziesiąt stopni i lecimy. Robimy około dziesięć piętnaście powtórzeń na jedną nogę. Brzuch napięty, plecy wyprostowane. Ostrożnie z tym kolanem. Musicie pamiętać też, że kiedy schodzimy w dół, to stawiajcie sobie nogę trochę do boku, nie tutaj, bo stracicie równowagę. I kolano też nie może nam się uginać do boku, tylko zawsze lekko lepiej wyprowadzić je do zewnątrz. No to jedziemy. Hop.
Super, jeszcze pięć. Mocno odwodzimy rękę w tył. Nadgarstek zblokowany i oddychamy. Cztery, trzy, dwa, jeden. Zrobiliśmy trochę więcej, ale jest ok. I lecimy sobie od razu z drugą nogą. Trzymamy gumę i lecimy. Hop. Super. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. Hop. Ok. Teraz zabieramy sobie maxi gumę, jedną albo dwie. Ja zakładam od razu dwie i będziemy robić przysiady ze spięciem. Stajemy sobie na gumie, zakładamy na kark i lecimy. Nie prostujemy nóg do końca. Teraz spinamy pośladki, ale też nie robimy czegoś takiego. Spięcie pośladków i dół. Spięcie pośladków i dół mniej więcej do kąta prostego. Plecy proste cały czas. Wydech, wydech, wdech. Wydech, wdech. Mocno napinaj poślady. Robimy dziesięć do piętnastu powtórzeń. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I pięknie wychodzimy z gumy. I zostały nam ostatnie dwa ćwiczenia w tej serii. Jedno z nich to będzie plank i będzie nam potrzebna mini guma. To będzie plank z gumami mini na rękach i na stopach. Już Wam pokażę co i jak. Ja zabieram sobie czerwoną gumę, dam sobie na ręce, żółtą gumę dam sobie w kostki.
Zakładamy gumę tutaj. Nie. Pierwsze lepiej będzie, jak założymy sobie na stopy, na kostki. Ja matę sobie też ustawię inaczej. Dobra, mam nadzieję, że to będzie widać. Jedna guma w kostkach, druga guma w rękach powyżej łokci. Mamy? Albo powyżej łokci, albo w przedramionach. To też będzie ok i wydaje mi się, że wygodniej jednak będzie na przedramionach. Robimy plank i lecimy. Prawa, lewa. Nie wyginamy części lędźwiowej kręgosłupa, robimy od razu. Brzuch twardy jak skała, plecy proste i robimy to sobie około dziesięć razy. Raz, dwa, już mamy chyba z pięć. Ach. Hop. Jeszcze trzy. Raz, dwa, trzy. Ach. To dało popalić. Mam nadzieję, że brzuch, brzuch was pali. Jak widzieliście, krótko, ale mega mocno. Ja tutaj też miałam lekki spadek i pod spodem są kamyczki, więc nie robiło mi się tego zbyt wygodnie. Być może ciężej, zapewne ciężej niż na płaskim podłożu. Jak dacie rady więcej, to oczywiście róbcie sobie więcej. I teraz ostatnie ćwiczenie w tej serii. Rewelacyjne na górę z maxi gumami. Ja zabieram sobie teraz akurat jedną. Stajemy na niej. Nie jedną, dwie. Też dwie, żeby opór był większy, żeby była większa moc. Stajemy sobie na gumy i lecimy łokcie w górę. Tutaj gdzieś mniej więcej do wysokości obojczyków. I luz. Wydech i wdech. Kolana lekko ugięte, plecy oczywiście wyprostowane. Ja mogę trochę krzywo wyglądać, bo mam tu lekki spadek. Super, robimy w sumie dziesięć do piętnastu powtórzeń. Ma palić. Pamiętamy, żeby nie robić tego jak najszybciej, ale o, od teraz, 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 teraz. Trzymamy chwilę i w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Cały czas pięknie mięśnie pracują.
Super! Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pierwszy, pierwszą serię mamy za sobą. Mam nadzieję, że ten zestaw się Wam podobał. Teraz polecam Wam zrobić sobie pół minuty do maksymalnie minuty przerwy, a następnie powtórzyć całość jeszcze dwa razy. Więc trzy serie, takie jak dzisiaj robiliśmy, w zupełności Wam wystarczą. W sensie, żeby były w sumie trzy serie. A między seriami zróbcie sobie trzydzieści sekund przerwy. Dobrze, aby w tych przerwach nie siedzieć totalnie, tylko nawet delikatnie sobie maszerować, robić taki aktywny odpoczynek. Mam nadzieję, że ten zestaw się Wam podobał. Jeśli tak, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Kto zrobił ze mną ten zestaw, to obejrzał ten film do tego momentu, niech napisze w komentarzu udka palą. Dzięki temu będę wiedziała, kto tutaj ze mną ćwiczy, kto ogląda do końca. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, polecam to zrobić jak najszybciej, żeby nic nie przegapić. Polecam też kliknąć w dzwoneczek, no i właśnie zostawić jakiś komentarz. To bardzo dobrze zadziała na algorytmy YouTube'a, bo wtedy YouTube będzie wiedział, że interesuje Was to, co ja tutaj zamieszczam, czyli tematyka fitness, zdrowia, sylwetki, dobrego samopoczucia i nie będzie ukrywał przed Wami moich filmów. No i też pomożecie mi rozwijać ten kanał. Zapraszam Was też do obserwacji moich profili instagramowych, facebookowych po więcej motywacji, inspiracji, różnych informacji. Bardzo polecam też szczególnie na Instagramie śledzić sobie relacje, co ja tam wyprawiam. Możecie stamtąd naprawdę dużo zaczerpnąć. Często publikuję tam też relacje moich podopiecznych po miesiącu, dwóch czy trzech współpracy ze mną, także może to dać naprawdę super kopa do działania. A poniżej w opisie macie też link do naszej zamkniętej grupy na Facebooku Drużyna w Kondycji. Zapraszam do dołączenia, jest tam świetna atmosfera. Jeśli chcielibyście w ramach podziękowania, na przykład za ten zestaw, albo za inne treningi, albo może dałam jakąś taką wskazówkę Wam, która faktycznie się przydała i w ramach podziękowania zechcielibyście postawić mi kawkę, to zapraszam Was do kawiarenki, do której link znajduje się także w opisie pod filmem i w ten sposób możecie mnie wesprzeć. Wszystkim, którzy do tej pory postawili mi kawkę, bardzo dziękuję, a wszystkim, którzy postawią, dziękuję z góry. Zapraszam też na moją stronę w kondycji kropka p l, gdzie oprócz akcesoriów treningowych i innych rzeczy mojej marki możecie przeczytać, jak wygląda współpraca ze mną w sprawie indywidualnej diety i lub planu treningowego, bo jak wszyscy wiemy, żywienie i trening to połączenie najlepsze. Kończę na dzisiaj, mam nadzieję, że macie świetny dzień. Widzimy się za niedługo. Pa, pa!